Siema, siema, siema mordeczki. To, co obiecałem, stało się faktem, a więc mam dla Was fajne konkursiwo. Mam fajne konkursiwo z nagrodami. Wiem, że wielu z Was pod filmem odnośnie Pepco opowiedziało mi swoje historie. Tych komentarzy było naprawdę multum, tak więc ja pomyślałem, że wyjdę trochę Wam naprzeciw i mam coś, po prostu mam coś dla Was. Mam dla Was 4 pakiety, tak więc 4 osoby w konkursiwie są w stanie zgarnąć. Sądzę, że fajny temat, tak? Żeby tego za bardzo nie przedłużać, przejdę od razu do tego, co dla Was mam. A mianowicie pakiet numer 4 mamy tutaj Safari i Supervana. Jest to pakiet numer 4, który zgarnie jeden z Was. Pakiet numer 3 jest to zestaw, który przywiózł mi mój kolega Paweł. Jest to Camino, Purple Passion i Chevy. Tak więc tak wygląda pakiecik numer 3, który jest również do zgarnięcia przez jedną osobę. Pakiet numer 2, czyli Czarny Koń, Super Trofeo i Quattro. Jest to pakiet numer 2 do zgarnięcia. I to, o czym mówiłem w nawiązaniu do filmu z Pepco. Tak więc tak wygląda pakiet numer 1. Tak więc to, co w wielu Waszych sklepach jest po prostu kitrane, wybierane przez pracowników, nie dają Wam nawet szansy, żeby coś takiego trafiło do Waszej kolekcji. A ja wychodzę Wam naprzeciw. Jedna osoba zgarnie ten zestaw i po jednej osobie do każdego następnego zestawu. A mordeczki, zasady są mega proste. Zostaw komentarz. Zostaw komentarz, napisz coś fajnego, a ja wśród tych komentarzy usiądę z moją kochaną małżonką, przeczytamy je wszystkie i wylosujemy 4 osoby, które zasługują na to, żeby te 4 pakiety wygrać. Tak więc, co tu mordeczki dużo gadać. Zostawmy Pepco w spokoju, mówię to żartobliwie. Dostaniecie coś ode mnie za to, że jesteście moimi widzami, za to, że jesteście ze mną i za to, że tworzymy fajne społeczeństwo na platformie YouTube. Za to, że wchodzicie na Discord, dołączacie do ekipy, za to, że jesteście u mnie na fejsie, za to, że się ze mną kontaktujecie, a przede wszystkim za to, że mnie oglądacie i wielokrotnie mogę z Wami fajnie porozmawiać. Tak więc, co tu dużo gadać. Let's go.